Witam. Chciałem dzisiaj pokazać przygotowane kolektory już mamy do wysyłki. Kolektor z B47, z N57, z B57 i z B57 w wersji M50D, aluminiowy. Także takie też jesteśmy w stanie naprawić. Tutaj jeszcze czekamy tylko na nastawnik, ponieważ tamten oryginalny okazało się, że jest niesprawny. Także wrzucimy jeszcze tutaj sobie nastawnik, sprawdzimy kolektor i będziemy sobie te cztery wysyłali. Tutaj chciałem pokazać, kiedy nie ma możliwości naprawienia już takiego kolektora. Tutaj mamy z B47. Ktoś zbagatelizował kontrolki silnika i jeździł naprawdę bardzo długo z uszkodzonym zaworem EGR. I proszę zobaczyć, co stało się z klapkami. Normalnie się stopiły. Nie mam informacji, czy tam ten silnik przeżył. Ale generalnie chyba raczej coś tam podpadało do cylindra. Także z takiego kolektora już nic nie zrobimy. Nie ma sensu, bo on już jest zwęglony w środku. Także że z niego już nic nie będzie. Także to jest warunek, żeby naprawić taki kolektor. Nie może być powypalane, nie mogą być powypalane dziury. No i w środku nie może być taki zwęglony. Generalnie musi być cały korpus. No i tutaj ograniczniki muszą być sprawne tutaj, gdzie chodzi dźwignia, żeby nie było błędów nastawnika. Także przeważnie otrzymujemy takie kolektory zanagażone, brudne, z uszkodzonymi tutaj łożyskowaniem. Także B57 ma najsłabsze, bo ma tutaj te tulejki bardzo słabe, także ten cały element jest nowy, wprasowana jest tulejka mosiężna, klapa ze stali nierdzewnej, oś ze stali nierdzewnej, mosiężne tulejki, inny zabierak, nowe uszczelnienie i dźwignia aluminium. Także wszystkie te najsłabsze elementy są usunięte. Tutaj mamy też z B57. Ten jakiś miał nieduży przebieg, ale też już widzimy, no po prostu to jest wada konstrukcyjna, no tulejka z tworzywa sztucznego obraca się w aluminium, także no zawsze musi się to wytrzeć. Także no my wywalamy wszystko ze środka, myjemy to do czysta, no i robimy sobie na takim rozwiązaniu, żeby wszystkie najsłabsze elementy tutaj wyeliminować i nie żeby zapomnieć o temacie. Także jeżeli ktoś chce zostawić sobie fabryczne klapy i fabryczne rozwiązanie, nie usuwać tych klap, to już wasza decyzja, także zapraszamy do kontaktu. Tutaj działamy. Można sobie wejść na naszą stronę internetową, jeżeli jesteście z zagranicy, z Niemiec. Tam współpracujemy też z Krzysztofem z Hanoweru, także też możecie się zgłaszać na czyszczenie od razu kanałów głowicy.
Koszt regeneracji takiego kolektora, jeżeli chodzi o kolektory z tworzywa sztucznego, to jest 1900 zł brutto z fakturą VAT. Jeżeli chodzi o kolektory aluminiowe, to jest 2500 zł brutto. Na wszystko jest faktura, gwarancja. Także zapraszamy do kontaktu.